W świecie nieustannych zmian warto dobrze ulokować kapitał i z pomysłem urządzić swoje miejsce na ziemi. Dziś Stalowa Wola, korzystając z dorobku Centralnego Okręgu Przemysłowego, przeobraża się inwestycyjnie i wizualnie. Z myślą o młodych ludziach zmienia swój profil społeczny. Rozbudowuje zaplecze kulturalne i sportowe. Dziś sprawdzimy, które pomysły mają potencjał i szansę na realizację.
Pochodzę ze Stalowej Woli, wychowałam się tutaj.
Firma działa w Stalowej Woli i tak naprawdę nie wyobrażam sobie innego miasta do pracy, dlatego że miasto jest dla mnie świetnym tworzywem.
Jesteśmy miastem, które bardzo mocno stawia na ekologię i nowoczesność zarazem.
To miejsce pomaga mi w taki sposób przede wszystkim, że dzięki temu jestem teraz, mam wywiad w telewizji. <laughs>
Dzisiaj Rozwadów niestety zatrzymał się w miejscu pod względem i rozwoju architektonicznego, ale również gospodarczego. Chcemy, aby to miejsce wypiękniało, aby rozwadowski rynek był głównym placem miejskim, tak aby mogły odbywać się tutaj ważne imprezy kulturalne, miejskie, ale żeby był również takim codziennym miejscem spotkań, miejscem zdobywania nowych przyjaźni.
Program z perspektywą Stalowej Woli to program skierowany do młodych stalowowolskich rodzin, dla rodzin, które mają centrum swoich interesów życiowych w Stalowej Woli, dla osób, które tu pracują, dla osób, które wiążą przyszłość z tym miastem. W ramach projektu powstaną w tej chwili dwa bloki pilotażowo. Znajdzie tam mieszkanie około 100 młodych stalowowolskich rodzin. Mieszkania będą tanie. One z założenia muszą być tanie, żeby były łatwo dostępne. Mieszkanie nie powinno kosztować więcej niż 2,5 tysiąca złotych brutto za metr kwadratowy. To jest cena praktycznie poniżej ceny rynkowej w Stalowej Woli mieszkania na rynku wtórnym.
Stalowa Wola nie tylko chce dbać o rodzinę w ten sposób, że jako jedno z nielicznych miast w Polsce wypłacamy samorządowe becikowe w wysokości 1000 zł dla każdego urodzonego dziecka, ale chcemy zapewnić odpowiednie warunki do rozwoju rodziny, a więc w tym roku powstaje kolejny nowy żłobek z funkcją integracyjną dla 65 dzieci.
Hasło Stalowy Startup rakietą Twojego sukcesu łączy się nieodzownie z projektem, który obecnie realizujemy w inkubatorze technologicznym. Jest to projekt platformy startowej Technopark Business Hub, w ramach którego poszukujemy innowacyjnych pomysłów, które dzięki wsparciu inkubacyjnemu oraz wsparciu mentoringowemu, wsparciu z zakresu pomocy prawnej, księgowej, będą mogły rozwijać swoją firmę, a następnie ubiegać się o wsparcie finansowe z Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości. Tak naprawdę startup ma wiele znaczeń. Dla jednych jest to nowo rozpoczęta działalność gospodarcza, która jest jakby w fazie rozwoju. Dla innych natomiast jest to pomysł, który można rozwinąć do skali biznesu i powiększać jego zasięg, na czym zarabiać pieniądze.
Mój projekt to jest system pionowej uprawy roślin, bezglebowy, taki, który nie potrzebuje do uprawy ziemi. Dzięki niemu wykorzystujemy w maksymalny sposób areał upraw, uzyskujemy pięciokrotnie większą przestrzeń uprawową. Dzięki naszemu systemowi korzenie są ciągle natlenione i nawodnione. Takie systemy już są w Stanach Zjednoczonych, Singapurze bądź też w Arabii Saudyjskiej. To znaczy zaczęto je wdrażać około 3-4 lat temu. Ja, o ile mi wiadomo, jestem pierwszy na terenie Polski i Europy.
Przyznam, że gdyby w sumie nie inkubator, to nie rozwinąłby się tak szybko, bo rok działalności to jest bardzo mało, a już udało się bardzo wiele. I wszędzie, gdzie nie pójdę, do kogokolwiek w inkubatorze, zawsze jest super pomoc, czy chcę zorganizować warsztaty rysunkowe na terenie hali maszyn, czy w ogóle no wszelkie nawet najmniejsze codzienne sprawy są natychmiast rozwiązywane i myślę, że Stalowa Wola może się pochwalić świetną architekturą Art Deco, świetnym modernizmem, która jest czasami też inspiracją do zajęć. Prowadziliśmy już zajęcia rysunkowe na terenie miasta, rysowaliśmy modernizm, ale też staram się pokazywać problemy miasta, jakie są.
Realizujemy duży plan inwestycyjny. W tym roku oddajemy do użytku nowoczesne, bardzo prestiżowe również obiekty lekkoatletyczne, bieżnie. Dzisiaj Stalowa Wola biega, dlatego chcemy również zachęcić wszystkich tych, aby po nowoczesnych bieżniach można było się rozwijać, można było spędzać również tak aktywnie wolny czas.
Zauważmy, że w analizie, która była prowadzona przez nasze ministerstwo różnych ośrodków miejskich, wśród ośrodków, które są zagrożone rozwojem społeczno-gospodarczym, jest naprawdę wiele miast na Podkarpaciu, ale ani Rzeszów, ani Stalowa Wola nie są na tej mapie. Są to ośrodki, które dobrze wykorzystują swoją szansę w obecnej chwili. A tu wokół jest naprawdę bardzo dużo prężnych firm, które powinny rosnąć.
Stalowa Wola jako ważny ośrodek gospodarczy stawia również na strategiczne inwestycje drogowe, infrastrukturalne, które pozwolą na to, aby dobrze skomunikować naszą strefę ekonomiczną, ale również osiedla mieszkaniowe, do tego, aby można było do nas łatwo, bezpiecznie dojechać. W tym roku rozpoczynamy wielki projekt modernizacji całej infrastruktury wokół strefy ekonomicznej. Projekt wart ponad 30 milionów złotych. Bezkolizyjne wyprowadzenie ruchu pod torami do drogi krajowej i mamy nadzieję, że już wkrótce rozpocznie się również budowa obwodnicy Stalowej Woli Niska. Ona będzie bezpośrednio znowu łączyć nas z drogą S19, a mamy nadzieję, że będzie to droga Via Carpatia, więc będziemy tym samym połączeni do najważniejszych szlaków europejskich.
Dla Stalowej Woli, jednego z najmłodszych miast w Polsce, określenie metamorfoza inwestycyjna nie jest nowe. Rozbudowa starych i budowa nowych osiedli, rewitalizacja Rozwadowa czy obwodnica. Niby niewiele, a jednak kolosalna różnica. Realizacja tych projektów to szansa na zmianę postrzegania Stalowej Woli przez biznes, który już dziś może liczyć na ogromne wsparcie lokalnego samorządu, a także na młodą, utalentowaną kadrę.